Cześć, dzisiaj was witam, jestem na Fokrafcie, sorry. Jestem na takiej ręce, lecimy na domki. Tam. No i jest ze mną Wiktor, tylko że go nie widać, bo później wbił. No i sobie pogramy w Survival Games, sorry. A jeszcze was przepraszam za jedno, bo w jednym Survival Games było tak, że nazwałem filmik Survival Games. No to może go zmienię. Znaczy na pewno go zmienię, tylko zależy w jakim czasie, więc się nie przejmujcie tym. Nie piszcie do mnie. No właśnie zmieniłem skina z pana Śmietanki, bo na tym serwie właśnie mnie wyrzucili. Musiałem iść do więzienia i w ogóle za to, że miałem złego skina, no bo ściągacz niby.
Husiek wszedł! Husiek jest!
Ojeju, jeju, ojecie, ojecie, Wiktor.
No ale będziemy z Huśkiem nagrywać.
Normalnie z dwóch perspektyw. O tak. A Husiek nagrywa.
No naprawdę,
A Mikołaj, Mikołaj, Mikołaj,
zobacz sobie, 17 Husiek wbił.
Wiem, widziałem.
Mikołaj, a wiesz, że Huśka nie widać i jeszcze, że ja wiem, jakie są miksturki w moim laboratorium, bo zbudowałem takie laboratorium strażników i...
Dobra, lecimy na skrzynki. Cicho. No i sorry was za to, bo jakaś dziecinka nam prawie zepsuła filmik.
Mikołaj mam,
Ja mam dwa złote jabłka za kakao kakao.
a ja mam hełm, i no hełm i spodnie i lód.
No właśnie chciałem powiedzieć, że ściągnąłem Nodusa dlatego, bo nie mogłem ściągnąć, coś mi się zepsuło, nie mogłem Optifine'a i tylko po Optifine'a ściągnąłem. Bo tak to nie będę używał, nie? No to takie trochę... Yeah! Drewniany sword! O nie, ktoś na mnie idzie! A nie, to ty, spoko.
Ej, chodź tu, Mikołaj, tu! Do tyłu, do tyłu!
Ten co?
No bo tu się wyjdzie przy zamku, a tu jest jakiś gościu. Dobra, chodź tu. W tą stronę, bo tu nikogo nie widać.
Wow, ale ja mam drewnianego sworda i dwa złote jabłka. Więc my mamy z każdym szansę. O, wiem gdzie my jesteśmy, wiem gdzie my jesteśmy, wiem gdzie tu są skrzyneczki.
No tu jest.
Gdzie?
Tam na górze, na tej wieżyczce jest.
Jest tam?
No.
Jakie?
Ale itemy.
Tu są jakieś bugi, bo chyba Wiktor lata takie jakieś bugi tu są, nie rozumiem tego.
No ja wchodziłem po schodach.
No.
Co? Ej, Mikołaj, masz to, masz to, masz to i to wszystko.
Masz to, masz to i to wszystko. Już, ale jestem golczaty.
Dobra, chodź, schodzimy schodkami, żeby zbroi nie tracić ani niczego. Dobra, jakby co, to ja biję rybą i chodź tu.
To ty nie masz tego? Ej, widziałem, wiem, że tu gdzieś za schodami jest.
O, gościu, gościu, tam gościu, chodź, uciekamy.
Co ma?
No właśnie nie wiem, muszę zobaczyć na Optifine.
Ja też. On sobie lata! Cheater. Jeszcze ma sprinta. Ja nie jestem taki, że mam Nodusa dobrze, ale go nie używam. Tam jest skrzynia.
Bo tam jest dwóch, to musimy stąd zwiewać, bo Mikołaj, musimy iść.
Gdzie ty jesteś? Weź, ty jesteś 90 klocków ode mnie. Weź, ja ciebie nie mam już na radarze. I ktoś na mnie idzie. Gdzie ty jesteś, Wiki?
No właśnie nie wiem.
No ten co?
A gdzie ty jesteś?
O, widzę cię! Poczekaj, o, już odchodzisz. No stój w jednym miejscu, bo do ciebie nigdy nie dojdę. Dobra, już cię widzę. Już wiem, gdzie ty jesteś.
Idę do ciebie, idę do twojego niku.
Ja też.
Widzę twój nick.
O, ja też już cię widzę. Bierz se w skrzynce.
Nie ma nic.
Też tam był.
O nie! Nie, nie, nie! Chodź tu!
Tu jest skrzynka, chodź.
Skąd ty to wszystko wiesz, Wiki?
No bo grałem na tej mapce z milion razy. O, i tam jest, bo pamiętam. Tu, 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 zaraz, zaraz pod wodą jest. No nie no, nic nie ma, same jedzenie i strzały.
No, naprawdę nic nie ma. Wiesz, ile ja mam full jedzenia i jeszcze mam 2 złote jabłka.
Nawet nieźle nam idzie moim zdaniem.
No tylko, że jeszcze mieczyka nawet nie mamy.
Nie, w ogóle.
No znaczy ja nie mam, bo ty masz.
Wiktor, Wiktor.
Chodź tu, bo tu pamiętam, że coś chyba było. Poczekaj. Nie, nie tu, nie w tym pomieszczeniu. Jeszcze nie. O, tu jest gościu.
Idziemy na niego.
Nie, nie w tym. Jeszcze nie w tym. Bo tu w rogu jest.
Ale ty pamiętasz?
O, Iron Sword.
Brawa dla Wiktora! Daj mi Iron Sworda, ja ci dam drewnianego.
I... No to ja mam te drewnianego, teraz tu był drewniany.
A, spoko. Dobra.
A jak chcesz, to mam złoty hełm.
Dobra, możesz dać. Bo żeby było straszniej, nie?
A bucików nie mam jeszcze, tylko mam swoje.
Spoks. A masz hełmik? Masz. Dobra, idziemy.
O tu chyba, poczekaj. Tak, tu była.
Jeszcze pamiętam, jakiś parkour był. W jednej salce był taki parkour.
Tak? Tu nic nie ma.
I tam była skrzyneczka, pamiętam. Tylko nie pamiętam gdzie, no.
O, ja też pamiętam coś takiego. Mikołaj, widzisz mnie? O, mam ironowe spodenki.
O ja! A gdzie ty jesteś? Ja ciebie już nie widzę.
Ja jestem w rogu takim.
A ja jestem tam przy więzieniach.
O, dobra, to ja tam wchodzę. To ja jestem na... O, widzę już twój nick.
Ten jakie ma dobre EQ. Prawie całe Ej, ty masz prawie całą żelazną zbroję!
No ale chodź tam na górze jest dużo skrzynek.
Jezu, jak ty to pamiętasz? Tyle nie grałeś w Minecrafta. Co za lol. Tu jest skrzynka. Nic nie ma. Pamiętam, że gdzieś przy schodach była.
Mikołaja, wiesz, że będę z tobą grał w Assassina najnowszego?
No dobrze, dobrze, fajnie.
Dobra, musimy zeskoczyć.
Może się ten ktoś uciszyć? No właśnie, sorry za tą osobę, ale no musicie z nią wytrzymać, no.
Dobra, to już byliśmy. Dobra, Mikołaj chyba na spawna chyba pójdziemy. O nie, jest gościu, tam jest gościu, dwóch gości, trzech gości.
Nie. Shift.
Jeden do...
Dobra tam.
Biegną do nas.
Nie mów. Jeden biegnie do nas.
<laughs> Jeden za nami.
Łajejejejejejeja! Dobra, ucieka.
O, tu jest następny.
O nie! Uciekaj! Jakim cudem zjadłem złote jabłko? Nie, to jest niemożliwe. No nie no, nawet mam tu regenerację, bo zjadłem złote jabłko. Nie, to jest jakieś nie fair.
No a ten mnie jakoś goni szybciej niż po prostu.
No bo oni mają Nodusa i go używają, a my mamy Nodusa i nie jesteśmy tacy.
O lol, jak on mnie dogania?
No bo to jest Nodus.
O kurde. No nie, no.
No właśnie, i to jest to. A miałeś mojego żelaznego?
Nie.
Czyli on go zabrał. To się żegnamy, czy nie?
Dawaj, żegnamy się.
No to wiesz, to poczekaj, nasza...
Dobrze zbiegło.
No nawet nieźle nam poszło. Ej, ale zobacz, jak my byli... Ja miałem czwarte miejsce, a ty trzecie, nieźle. Nie, ja miałem piąte, a ty czwarte. No wiesz, z dwudziestu kilku osób to dobre.
20.
No Jezus, 20. Dobra, to chodź w naszą miejscówę.
Już.
O, tak smakuje życie. I poczekaj, F5 i machamy. Znaczy, ty się pierwszy pożegnaj.
Siema.
Pa, pa, pa.